No i przyjechaliśmy. Chłopaki. Wyładowujemy się. A to nasza góra.
Bieda będzie rozruszać teraz. Co?
Kibelek do tego, do rzeki. <laughs> Coś tak czuję. Nasza górka. Grossglockner przed nami. Tyle. A tu są milki. I wcale nie fioletowe. A my idziemy tam. Dotarliśmy do chałupy, gdzie chcą nam wywieźć plecaki, ale nam chyba nie wywiozą tą kolejką, bo kurwa nikogo nie ma. Taka kolejka, nie? Ale nikogo nie ma. Se wywieziemy, ale chyba sami. A nasze schronisko jest tam, wysoko, pod samą górą. Tam. O, tu jest nasze schronisko. Zarąbiście, nie? Ja już nie mogę, także zostaję chyba.
My to kiedyś sadzili mu do tej.
Jest okej.
2245. Wysokość granatu. Dalej nie idę. Wracam się. Tomek się śmieje. Super, nie?
Ale jaja.
A wszystko jeszcze, kurwa, przed nami. <laughs> Ma.
Ale nie, fajnie jest.
Fajnie by było.
Dupa, wodospad szumi, super. Zajebioza.
No to start. Komentarz, panie Darku?
Mów, opowiadaj, doszliśmy, jest, kurde, jesteśmy bardzo wysoko.
Jesteśmy na 2000... Ile? <laughs> 2000... 2700. 2700 do wierzchołka 2800, przepraszam. Do wierzchołka zostało nam 1000 metrów. Chcemy wyjść rano koło może piątej. A teraz pójdziemy uzupełnić płyny, cokolwiek by to miało znaczyć. Tu w tym schronisku będziemy spać, Sztudlhütte. Stamtąd z dna doliny przyszliśmy. Zajęło nam to godzinę 55, a tutaj podają, że w zejściu jest 2,5 godziny, więc mamy ze sobą dobrych zawodników.
Taka, Tomek nas zaje...
A rano pójdziemy dokładnie w tamtą stronę. No to tyle.
Dobra, kręcimy teraz na Facebooka. To jest nasze towarzystwo. Dziewczęta z Warszawy. <laughs> No ja.
Będziesz oglądał, to się wystraszy.
No ja. Dobra, dość. Później zrobię jeszcze na lodo. No, ruszamy. Jest piąta. Widoki są wschodnio. Schronisko. Słonko wschodzi. No i ciśniemy. Zobaczymy, jak to nam się uda. A to ja. <laughs> No i ukazuje się lodowiec na podejściu. Jest nieźle. A tu nasz szczyt. A my tu, tędy. Tak to wygląda. Pięknie. Szybko przelecę, bo mi chłopy odejdą. Nasze schronisko.
Ludziska idą. No jak to w Alpach. Lodowiec. Wchodzimy powoli na lodowiec. Nasze szczyty przed nami. To jest to. Na razie jesteśmy na wysokości 2740 metrów. Za chwilę się będziemy wiązać liną. Wschód powoli. Panorama. Dziewczyny z Tomasem idą za nami. Jest dobrze. No i tak się topi lodowiec. Pcha takie skały. I takie skały. I takie skały. No. Taki ił pcha w dół. Niepowtarzalne zjawiska przyrody. No i się wiążemy. I tak będziemy na sznureczku poczynać. <laughs> Jest dobrze. No i idziemy mozolnie w górę po lodowcu na lince. Podnóże góry, można powiedzieć, straszne. Z tego miejsca mamy górę więcej niż 1000 metrów. 2840. Będziemy się wspinać tędy. A potem tam. Moje budki i linka. I ja. Nawet mnie głowa przestała boleć, jest dobrze. No i panorama. Panorama jest za. No i wchodzimy.
Na początku wolno, a próbuję się pomału.
Wspinamy się. Sekunda. No.
Mały wierzchołek. Weszliśmy na grań. Widoki alpejsko. Cudne. Tam wbijamy. No i weszliśmy tą drogą tutaj. Tak jak widać tych ludzi z dołu. Także jest pięknie. Jesteśmy w Dżonchacie, takiej przed wierzchołkiem. Pogoda nam się trochę tak kiczka, ale nie jest źle. Tam będziemy tą granią wchodzić. To jest właśnie to schronisko. 3454 metry. Tam Rafał fotki robi, bo aparat mu się zepsuł. Alpy. Widoki zarąbiste. No i tyle. Bogato. No to jest na dole. Jeden. Drugi. Super. No i nasza góra. A tu ja troszkę. No, jest dobrze. Mam nadzieję, że to będzie fajnie. Słońce świeci. Na drugą stronę troszkę. Zaraz tu jakiś wyciąg budują. O, takie to są widoki. Słońce nie bardzo widać, ale jest pięknie. Lodowiec. Schodzą kamienie. Jest stromizna.
Skakany albo jeden drugiemu niech zapnie na plecach szybko.
Zapniesz mi? No i będziemy wbijać. No i tyle. Czasu nie ma. Dość kręcenia. Przejebane miejsce.
To jest ten kleine, nasz z nami.
Tam jeszcze idziemy. Wbiliśmy tu. Wysokość nawet nie patrzę jaka, bo kurwa, lepiej nie wiedzieć. Ale lodowiec pokonany. Teraz już
Są zimno jest, nie
Szczyt. Zimno, ja jestem podgrzany.
Nie. Zimy w najlepszym regionie, że ma
Tu jest.
No i chłopy pokonują grań małego Glocknera.
Przejebany. Lepiej.
I podobno mówią, że jest podobno
Poczekaj, poczekaj, czekaj, ty nie pchaj mnie teraz.
Nie, nie, dobra. Przełóż te nogę. Najlepiej na to jest też.
Jezus Maria, Darek, jak twoja żona to zobaczy, to gdzie ja się będę chował?
Kurwa, lepiej.
Po kliencie, był klient i nie ma klienta. No i tu już ostatnie metry pokonują panowie. Wspinaczki na Grossglockner, jesteśmy prawie na 3800. Parę słów do mikrofonu.
Przewalone.
Słabe tempo. Nie spodziewałem, że to będzie jakoś hardcore.
Jak się im michy cieszą. No i jesteśmy na wierzchołku Grossglocknera. Szliśmy 3 godziny 50 minut. Chłopaki nawet są w niezłej, znaczy się bardzo dobrej formie. Z tej strony przyszliśmy. No to więc tak.
Codziennie.
Jesteśmy w drodze zejściowej. Przed przełączką pod Małym Glocknerem. Resztę ubieramy raki i schodzimy w dół do Herzoga. Tam coś zjemy. I do auta, bo koło auta jest Luckner House, a w Luckner House jest zimne piwo.
Zimne piwo.
<laughs>
<laughs> Jak my się rozumiemy.
Tam musimy zejść.
Cześć, panoramkę.
Tam, gdzie teraz chcę przybliżyć, jest schronisko Herzog i stamtąd musimy zejść tam do tego piwa.
Do lipy przybliż tam, gdzie ty.
No i jesteśmy już po trudnościach, jeszcze tylko łatwe zejście ze schroniska Herzog. Tu pan Darek na skutek zmęczenia zapomniałby czekana, ale jak wypije zimnego Weissbiera, to na pewno wszystkie
Spadłem, ale Tomek mnie uratował.
Pamięć wróci.
pamięć wróci i ten. No.
Tu byliśmy na tej górze. No, można ich nagrać, bo się przestali przytulać właśnie. Zeszli z Grossglocknera szczęśliwie. Wskakujemy w spodeneczki i idziemy na piwo.
I proszę nie dodawać do tego komentarza.
W ogóle żadnego.
Kto idzie?
No, Rafał nie idzie, bo nie lubi.
Ale w Austrii jest 0,5 dopuszczalne.
Pozmieniało się mu w głowie, zupełnie nie lubi pić piwa. Martwię się, ale trudno. Wypiję za to ja dwa za niego, dobra. Poświęcę się.
No. I to już koniec wycieczki Birek. Pijemy. Słonko jest. Górki. Stamtąd żeśmy przeszli.
To lepsze jest to, że wszyscy piją, a jeden musi jechać.
Jeszcze 40. No właśnie. I tym cudownym akcentem skończyliśmy wypad.